Cześć kochani, ja się nazywam Justyna Stępniak i uczę chemii. I chciałam dzisiaj przybliżyć Wam temat e, dysocjacji jonowej kwasów. Jest to zakres materiału ze szkoły podstawowej e, z klasy ósmej. Więc ci z Was, którzy już e, mieli to w szkole, to mogą sobie powtórzyć pewne rzeczy. Mam nadzieję, że jeżeli czegoś nie zrozumiecie, to teraz wyda Wam się to prostsze. I dzisiaj będziemy, będę z Wami rozwiązywać ćwiczenia z ćwiczeń Waszych z nowej ery.
Mamy pierwsze ćwiczenie. Dopasuj do wzorów sumarycznych kwasów ich nazwy systematyczne. I mamy pierwszy kwas H dwa S. Żeby go zapamiętać, to tutaj wycięłam sobie takiego pieska, bo moja pani od chemii zawsze mówiła tak. Przez ulicę biegnie pies, wypuszczając H dwa S. I mam nadzieję, że ta rymowanka pomoże Wam zapamiętać. Czyli H dwa S jest to kwas siarkowodorowy, czyli F. Szukamy go. Następnie mamy kwas H N O trzy. N to azot, czyli będzie to jakiś kwas azotowy. I ponieważ azot w tym kwasie jest na piątym stopniu utlenienia, to będzie to kwas azotowy pięć, czyli C. H dwa C O trzy. Tu już jest sprawa prostsza, bo C to węgiel, czyli będzie to kwas węglowy. I mamy tylko jeden, E. I H dwa S O cztery. Jest to kwas siarkowy sześć, bo siarka jest na D, na szóstym stopniu utlenienia. Więc przejdźmy teraz do następnego ćwiczenia. Kwasy zaliczamy do elektrolitów. Dysocjacja elektrolityczna kwasów polega na rozpadzie ich cząsteczek na jony pod wpływem wody. Słuchajcie, o dysocjacji jonowej nagrywałam już film. Mam nadzieję, że mieliście okazję go obejrzeć. Jest na Facebooku. Na TikToku bodajże też. Tylko krótsza wersja, więc jeżeli czegoś jeszcze nie rozumiecie z tego ćwiczenia, to warto, to tam Wam odsyłam. Jony dodatnie, czyli kationy, są to jony wodoru, a jony ujemne, czyli aniony, a nie, to nie tu zaznaczam, czyli elektrolity na rozpadzie cząsteczek pod wpływem C wody, jony dodatnie, czyli F kationy, są to jony wodoru, a jony ujemne, czyli aniony, są to jony reszt kwasowych, czyli G. Ok.
Na schemacie, i robimy następne ćwiczenie czterdzieste dziewiąte, przedstawiono proces dysocjacji jonowej kwasu chlorowodorowego. Podkreśl poprawnie uzupełnienia zdań i skorzystaj z modeli. I teraz tak, ta duża cząsteczka, żeby nam było łatwiej, bo ja na początku nie ogarniałam, co tu się dzieje, to jest H C L, a te wszystkie małe to jest woda. V O. Dipol to cząsteczka o dwóch biegunach, czyli ma budowę polarną. Przykładem takiej cząsteczki jest cząsteczka, no mamy tutaj wodę, wody, w której występuje wiązanie kowalencyjne spolaryzowane. Woda jest dobrym rozpuszczalnikiem dla substancji o budowie polarnej. W cząsteczce H C L, bo też ma budowę polarną, biegun dodatni występuje w pobliżu, w cząsteczce H C L-u, czyli mamy tutaj, mm, biegun występuje w pobliżu atomu wodoru, a ujemny chloru, no bo dipole wody są skierowane biegunami, e, jak tu mamy chlor, czyli są skierowane atomami e, dodatnimi w kierunku atomu chloru i ujemnymi w kierunku atomu wodoru. No tu mamy ściągawkę nawet plus i minus. Dobra. Co my tu dalej mamy? Uzupełnij sumaryczne zapisy równań reakcji e, dysocjacji jonowej podanych kwasów oraz ich słowne opisy. Kwas chlorowodorowy. Czyli kwas chlorowodorowy to jest ten, o którym tutaj była mowa. Kwas chlorowodorowy i to jest H C L. H C L pod wpływem wody dysocjuje na dwa jony. I go dzielimy, czyli to będzie H plus plus C L minus. A nawet napiszemy. Dysocjuje na kationy wodoru i aniony chlorkowe. Teraz mamy... Ach, zobaczcie, teraz jakiś kwas dysocjuje na kationy i aniony fosforanowe. To jest reszta kwasowa od kwasu H trzy P O cztery. Czyli to będzie kwas H trzy P O cztery i to będzie kwas fosforowy pięć.
I dysocjuje na kationy. Kationy są dodatnie, pamiętacie? To czyli to będzie kationy wodoru. I mamy teraz tak jeszcze kwas H dwa S O cztery. Czy pamiętacie, jak on się nazywa? To jest kwas siarkowy sześć. I tutaj go mieliśmy. Siarkowy sześć. Dysocjuje na... No zróbmy tą dysocjację. Zrobimy dysocjację całkowitą, czyli odczepiają nam się dwa wodory, czyli H plus na pewno nam powstanie, czyli powstają nam kationy, a ponieważ mamy tutaj dwie, dwa atomy wodoru, więc tutaj będziemy mieć dużą dwójkę. Plus S O cztery, cztery i skoro jest to anion, to będzie minus i wartość tego minusa jest taka jak ilość atomów wodoru w cząsteczce, czyli będzie dwa minus. Czyli dysocjuje kwas siarkowy sześć, dysocjuje na kationy wodoru i aniony. I teraz tak mamy, to jest wodór, to jest reszta kwasowa i kwas siarkowodorowy. Czy pamiętacie już, jak on, jaki on ma wzór? To jest H dwa S. Zostawmy go sobie tutaj. H dwa S. Pod wpływem wody nam dysocjuje. I teraz tak, najpierw odczepia się od tej cząsteczki, bo jest to dysocjacja stopniowa, jeden wodór, a dopiero później drugi. I nie wiem, czy wy to pamiętacie, czy nie, więc to jest mm, nasza reszta kwasowa. A tu u mnie wodór jest na czarno. Wiem, że w podręcznikach macie w innym kolorze. Myślę, że na następnych nagraniach już to zmienię. No ale teraz już przy tych kwasach, żeby nie robić zamieszania, to, to tak zostanie. Mamy cząsteczkę kwasu siarkowodorowego. Wpływem wody odczepia nam się jeden wodór. I co nam się tutaj dzieje? Powstaje nam kation wodoru, bo kationy są z plusem, plus to, co nam zostało, czyli H, jeden wodór, i reszta kwasowa S. I teraz ładunek. Ona oddała jeden wodór, który jest z plusem, czyli tu mamy jeden minus, bo te plusy i te minusy muszą nam się zgadzać. I teraz tak, mija sobie trochę czasu i to H S minus dalej sobie dysocjuje i odczepia się ten drugi wodór. O, i on sobie pływa w wodzie i ta cząsteczka robi nam tak H plus plus S. Ona już ma jeden minus, czyli będzie miała znowu minus, dwa minus. Czyli całkowite równania reakcji tej jest H dwa S. Pod wpływem wody powstają dwa atomy wodoru, dwa jony wodoru, kationy. Tutaj była mała dwójeczka, czyli mieliśmy dwa atomy, a teraz powstają nam dwa jony na zewnątrz. I dlatego ta dwójka jest duża, bo one nie tworzą cząsteczki, tylko one są oddzielnie. Plus S, czyli ta reszta nasza kwasowa, dwa minus. Czy pamiętacie wzór kwasu węglowego? Ciekawa jestem. Ok, to jest H dwa C O trzy. I dla przypomnienia, C O trzy, czyli ta część w tej kulce, to jest reszta kwasowa, a wodór to jest wodór. I ta dwójka nam mówi, że w skład tej cząsteczki wchodzą dwa atomy wodoru. I teraz tak, ta duża kulka czerwona to jest nasza cała reszta kwasowa, czyli węgiel i trzy tleny i to jest to czerwone. Więc napiszmy sobie kwas węglowy H dwa C O trzy pod wpływem wody i ta sama sytuacja poprze-, co poprzednio. Nie odpadają nam dwa wodory na raz, tylko najpierw nam jeden dysocjuje, to nam zostaje. Czyli jest H plus plus H. No widzicie, pozostał nam wodór, jeden i reszta kwasowa. I teraz to, czyli H C O trzy minus dalej nam dysocjuje na H plus plus C O trzy, a jak już nie ma żadnego wodoru, bo ten nam tutaj odskakuje w końcu, to jest dwa minus. I teraz tak, całkowita dysocjacja to jest H dwa C O trzy i powstaje nam. Tu była mała dwójka, bo była w cząsteczce, a teraz powstają nam dwa jony, czyli dwa H plus plus jedno C O trzy dwa minus. Napisz wzory cząstek oznaczonych na chemografię literami A i D. Zobaczmy, A występuje tylko raz. Tlen plus coś. Powstaje nam coś. Tutaj już mamy dysocjację, zobaczcie. Później to coś z e, tlenkiem siarki cztery. Powstaje nam kwas, który pod wpływem wody ulega dysocjacji. Że skoro tutaj musi powstać kwas, to to musi być reakcja otrzymywania kwasu. A kwas otrzymujemy w reakcji tlenku siarki z wodą. Czyli wiem, czyli tu musi nam powstać woda. I to wiecie z podręcznika. Więc woda powstaje w, re-, w wyniku reakcji tlenu z wodorem. Czyli będzie H dwa. Zróbmy tak, wodór, woda. I jaki nam tu kwas powstaje? Mamy taką reakcję, żeby zapiszmy ją sobie, żeby wzory cząstek. O, teraz tą reakcję chciałabym tutaj napisać. Czyli H dwa O plus S O dwa powstaje nam H dwa S O trzy. Czy wiecie, jaki to jest kwas? Pamiętacie, jak on się nazywa? To jest kwas siarkowy.
H dwa S O trzy, siarkowy cztery. cztery. I kwas siarkowy cztery ulega dysocjacji. To teraz to oto równanie zrobimy sobie. I teraz tak, gdzie my je zapiszemy, żeby nam to było wygodnie? Chyba wezmę kartkę, kochani, bo to bez sensu. Pod wpływem wody powstaje nam H plus plus D. Więc teraz chcemy odgadnąć, co to jest to D. I już wiemy, że C to jest H dwa S O trzy. I teraz tak. Oddzielili nam tutaj, wiemy, że powstaje jeden H plus, to znaczy, że jest to dysocjacja stopniowa. Więc tutaj, jak z tej cząsteczki, a jednak nam się to przyda, jeżeli to nas jest nasz kwas, to jest cała reszta kwasowa, to czerwone, a te dwa czarne, patrzące na Was oczy, to jest, są wodory i jeden wodór nam odskoczy, bo on nam zdysocjował i jest już w wodzie, w roztworze. To zostaje nam H i reszta kwasowa, czyli S O trzy i to ma ładunek jeden minus, bo odskoczył nam tylko jeden wodór od całości. Czyli D powstaje nam H S O trzy minus.
Mam nadzieję, że pomogłam Wam trochę zrozumieć ten temat lub że mieliście szansę sprawdzić, czy um, dobrze rozwiązaliście ćwiczenia i sprawdzić swoją wiedzę. A już niedługo przygotowuję, myślę, że w przyszłym tygodniu um, będę robiła webinar powtórzeniowy z um, całych kwasów, na który Was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.